Jesteśmy na plantacji kawy boliwijskiej, pyszniutkiej kawusi. Kupiliśmy tego tutaj 3 kilo właśnie. Tutaj sobie rosną w takich malutkich doniczkach najpierw. Pierwszy etap. Potem są przesadzane już tutaj na drugą część. Tu już rosną większe. A już tu możemy zobaczyć nawet, jak owocują. O, tu widzimy już kawusię. Nie wiem, czy ona już jest gotowa, bo ona zielone ściągają ją. Później ją suszą, potem na patelnię i się pali na patelni takiej dużej. Chyba że mają jakąś już lepszą metodę, ale tak się robiło w Afryce. Więc mamy. Jest tu tak przyjemny zapach na tej plantacji. <laughs> Tak pachnie kawą, taką świeżuteńką, że to jest marzenie tutaj pracować. <laughs>